Tylko zapaliłam światło, zaczynam coś robić w kuchni i pojawia się kompan na oknie. I obserwuję, co się dzieje. Nie wiem, czy wy też macie ten problem, ale tutaj w mieście no, tych dzikich kotów jest bardzo dużo. My je oczywiście tutaj dokarmiamy, dbamy o nie, ale no tak jak pokazywałam wam od środka, uwielbiają to miejsce, uwielbiają wchodzić na parapet. I to takie parapety, które są najczęściej, <laughs> że tak powiem, używane, w sensie, że najczęściej je widzimy z domu, ponieważ one są w kuchni. O, tak jak widać teraz siedzą ładnie, się <laughs> ustawiły. Jeden na jednym, jeden na drugim, bo mama już się kręci w domu, już coś tam robi, już zaczyna gotować, więc one się tak ustawiają i sobie siedzą i obserwują. Wszystko fajnie, wszystko super, ale okna trzeba myć tak naprawdę co 2 dni. I mama nią często się denerwuje, jak już widzi, jak one zaczynają się myć, zaczynają lizać okna albo łapkami tam wycierać się o okna, to już zaczyna się denerwować i je próbuje przeganiać, ale oczywiście to nic nie daje. Lubią to miejsce i lubią tutaj siadać. I oczywiście z jednej strony bardzo fajnie, że tak mnie obserwuje i się przygląda, ale z drugiej strony, może teraz tego nie widać, bo niedawno były czyszczone okna, no ale okna w kuchni są non-stop brudne, bo taki kotek też przy okazji się myje i nie tylko poliże sobie swoje stópki, ale przy okazji i okno. Więc mycie okien jest tutaj co kilka dni tak naprawdę. I teraz co zrobić, żeby te koty odzwyczaić od tego, żeby siadały na takim parapecie? No myj się, no. Pokaż, jak się myjesz. Już nie? Już się nie myjesz? Koniec? Umyj łapki. Nie. Często dostajemy też takie pytania, że jak odstraszyć psy, albo jak odstraszyć dzikie koty, albo koty sąsiadów, które przechodzą przez działkę i tam się wypróżniają, gdzieś tam przy ogrodzeniu, pod krzewami, pod żywopłotami. No jest to trudna sprawa tak naprawdę, w jaki sposób to zrobić. Oczywiście jednym takim sposobem jest posiadanie też swojego zwierzaka, który będzie pilnował tego terenu, ale nie zawsze to coś daje. Są preparaty, które pomagają. Można próbować też jakichś takich zapachów różnych i próbować, co je może ewentualnie odstraszyć. Tak jak na krety na przykład się stosuje sierść kota czy psa, no to może również na takie zwierzęta Jak koty i psy, może też jakiś zapach szczególnie je drażni i można popróbować, co się akurat u Was sprawdzi. Jeżeli chodzi o gotowe preparaty, to są takie, które swoim zapachem odstraszają właśnie takich gości. I mam tutaj jeden z nich i za chwilę go Wam pokażę. Taki preparat ma w swojej ofercie firma BROS. Jak widzicie, on odstrasza zarówno psy, koty, ale też krety, więc jeżeli macie problem z kretami, to możecie spróbować i wsypać do dołka. Nawet w takich, tutaj jest napisane, że do takich obszarów nawet większych, sportowych, więc jak jakieś takie większe trawniki, to może warto spróbować czegoś takiego. Taki preparat działa w zasięgu 2 metrów kwadratowych. I my spróbujemy. Najpierw otworzę i pokażę Wam, jak to wygląda. I już po samym otwarciu pudełka, no zapach jest intensywny. Tutaj nawet moja kamerzystka już czuje z daleka. I wśród takich wyróżniających się zapachów no jest tutaj lawenda, jest olejek lawendowy, jest wyczuwalny. Także zapach jest bardzo, bardzo intensywny. Ja tutaj mam taki gotowy podstawek. Daję około 2 łyżeczki takiego preparatu. Postawię tutaj na parapecie i zobaczymy, jaki będzie efekt. A czy gotujesz obiad? One zawsze tutaj się pojawiają, nie? Jak gotujesz obiad, a nie, nie przyszły.
Tak, tak.
Ani na jeden, ani na drugi.
No. A na jednym i na drugim jest?
Tak, postawiłyśmy i tu, i tu, bo postawiłyśmy wcześniej tylko na jednym i wskoczył, powąchał i zszedł. I ustawiłyśmy też na drugim.
Każdy ogrodnik wie, jak ważna jest wiedza i pasja. Dlatego stworzyliśmy aplikację Plantis. Twój nowy, mobilny przewodnik po świecie ogrodnictwa, który przekształci Twój ogród w raj na ziemi. Dzięki Plantis będziesz mógł czerpać z nieograniczonej eksperckiej wiedzy. Oglądaj filmy, czytaj artykuły oraz specjalistyczne publikacje, które prowadzą Cię krok po kroku przez proces uprawy każdego rodzaju rośliny. Ustalenie planu prac to już nie problem. Plantis oferuje szczegółowy kalendarz zadań na każdy miesiąc, który dostosowuje się do unikalnych potrzeb Twoich roślin zarówno w domu, jak i w ogrodzie. Zastanawiasz się, czy to już czas na przycinanie? Może masz wątpliwości dotyczące nawożenia? Nasza społeczność doświadczonych ekspertów ogrodniczych jest zawsze dostępna, by Ci pomóc. Nie wiesz, co to za roślina w Twoim ogrodzie? Martwisz się, że coś jej szkodzi? Robisz zdjęcie, a Plantis w sekundę rozpoznaje roślinę i jej potencjalne problemy, proponując skuteczne rozwiązania.
Zaczerpnij inspiracji od innych entuzjastów ogrodnictwa. Odkryj projekty i aranżacje, które pokażą Ci, jak z pasją i kreatywnością można przekształcić każdą przestrzeń. Nie czekaj, pobierz Plantis już teraz i odkryj świat ogrodnictwa w pełni. Zacznij przekształcać swój ogród w miejsce, w którym będziesz chciał spędzać każdą wolną chwilę.